No i zobaczmy, lecimy w drugą stronę. Lisniczenko zatrzymany przez Soleckiego. Rekontra ze strony Leszna, Konkol Solecki! I Marcin Mianowicz zamurował jak na razie bramkę w tych pierwszych niespełna dziesięciu minutach.
Kolejna akcja ofensywna i teraz zatrzymany perfekcyjnie przez Łukasza Błaszczyka Kamil Roll.
Korolyszyn! Znów Kacper Burzej.
No, piękna, piękna teraz e, e, zagranie, zagranie rekordzistów. E, super złożył tego Korolyszyn.
Widuk. Zejście na lewą nogę, fatalny błąd. To musi być bramka dla Opola. Wysunięcie, uderzenie, nie ma trafienia. Świetnie. Paweł Grzywa, to on teraz przedłuża nadzieję na dobry rezultat dzisiaj.
Teraz szansa na kolejne trafienie. Mrowiec dobrze otrzymał tamtą piłkę. Dobra akcja, walka do samego końca w tej e, sytuacji.